Witam w kolejnym filmie i zapraszam na kolejny zimowy biwak. Tak wygląda zima, kolejny rok już z rzędu w naszym kraju, prawie połowa stycznia. W tej chwili jakieś cztery stopnie na plusie. W nocy ma być cały czas powyżej zera. No i czekałem, czekałem na zimowe warunki, żeby w końcu wybrać się na biwak w ogrzewanym schronieniu, w namiocie z piecem. Ale zacząłem się obawiać, że mogę się nie doczekać takich warunków. Także dzisiaj zaplanowałem właśnie taki biwak w ogrzewanym schronieniu. Moim największym problemem, jeśli chodzi o biwaki w takiej konfiguracji, jest to, że ten ekwipunek jest bardzo ciężki. I poprzedni namiot, który miałem do używania z piecem, był bardzo ciężki i w zasadzie to go, to go dyskwalifikowało do, do takiego użytku. Jak tylko dowiedziałem się o tym namiocie, to szybko skontaktowałem się z producentem. Producent przysłał mi taki namiot do wypróbowania. Jego największą zaletą jest to, że jest właśnie bardzo lekki, no i jest przystosowany do użycia z piecem. Także w trakcie tego biwaku trochę Wam o tym, o tym namiocie opowiem. Zacznijmy od koloru. Dlaczego jasny, prawie biały, to jest taki biały wpadający w szary. Dlaczego taki kolor, a nie jakiś kolor maskujący? Ten namiot docelowo ma być używany w warunkach zimowych, a zimą mamy śnieg, więc jest biało.
I w tym wypadku ten namiot faktycznie wtedy dobrze się kamufluje na, na tle śniegu. Jak mamy taką zimę, jaką mamy, to faktycznie sytuacja wygląda trochę inaczej. Ale to nie jest jedyny powód, aby wybierać taki kolor. Druga sprawa jest taka, że w takim namiocie ogrzewanym piecem będziemy dużo czasu spędzali w środku i dzięki temu, że jest wykonany z bardzo cienkiego i jasnego materiału, w środku jest po prostu bardzo jasno. Jeśli tylko jest światło dzienne, to to światło dzienne wypełnia ten namiot, a już po zmroku wystarczy zapalić latarkę, skierować ją w sufit czy w ściany namiotu i te jasne ściany powinny fajnie odbijać światło. W środku powinno być bardzo jasno i przyjemnie. Także myślę, że to dosyć jasno tłumaczy właśnie, dlaczego taki kolor i dlaczego zawsze wybierając zimowy namiot do biwakowania z piecem, wybierałbym właśnie namiot o jasnym kolorze. No i ten namiot ma właśnie specjalnie przygotowany otwór, żeby korzystać z tego namiotu razem z piecem. Otwór na komin. Teoretycznie tutaj powinien przyjść taki panel z materiału ognioodpornego, który dosyć ciasno otulałby rurę komina. A ja mam taką specjalną osłonę na komin. Namiot jest wykonany z materiału syntetycznego, który na pewno nie będzie w żaden sposób odporny na iskry. Kolejna sprawa to odporność tego otworu na wodę, na deszcz w czasie, kiedy nie będziemy korzystali z pieca, jak ta kieszeń będzie zamknięta. No można sobie wyobrazić, że przy jakimś zacinającym deszczu to ten otwór nie będzie jakoś super szczelny. A sam namiot, oprócz tego, że można rozstawić na, na dołączonym maszcie, można też rozstawić bez masztu, podwieszając go, podwieszając go na takim montażu tutaj. Na końcu komina umieszczę taką specjalną końcówkę, której zadaniem jest zatrzymywanie iskier wylatujących z komina. No przy tym materiale, przy tym cieniutkim nylonie nie chcę, żeby jakiekolwiek iskry spadały na namiot, no bo to się skończy na sto procent przedziurawieniem materiału.
Tak prezentuje się moje schronienie na dzisiejszą noc. Bardzo przestronne, bardzo jasne, to mi się podoba. W środku lata kilka komarów. W połowie stycznia tego się może nie spodziewałem. Myślę, że jak znajdę jedno stojące suche drzewo iglaste o średnicy nie większej niż dziesięć centymetrów, to powinno mi zapewnić opał na, na całą noc. Wiem już z doświadczenia z tym piecem, że jest on bardzo wydajny, nie trzeba, nie trzeba dużo opału przygotowywać. W ogóle nie ma porównania do ogniska. Jeśli biwakujemy z ogniskiem w niższych temperaturach, to tego opału zużywamy bardzo dużo, a ten piec pozwala naprawdę dużo pracy tutaj zaoszczędzić, jeśli chodzi o opał. No chociaż nie do końca, bo trzeba ten opał bardzo dokładnie przygotować, żeby bez problemu każdy kawałek mieścił się w środku. Udało się znaleźć bardzo lekki namiot do użycia z piecem. Teraz jeszcze musiałbym znaleźć tak naprawdę lekki piec, no bo ten piec zabija całkowicie mobilność. Jeśli nie ma śniegu, nie mamy sanek, na których możemy ciągnąć ekwipunek, to to jest po prostu zdecydowanie za ciężka konstrukcja. No a w naszych warunkach, jeśli tak dalej pójdzie, nie będzie śniegu, no to zostaje nam transportowanie takiego pieca po prostu w rękach, co jest dalekie od idealnego rozwiązania. Także bez śniegu to biwakowanie z piecem staje się trochę skomplikowane.
Myślę, że tyle opału wystarczy mi na dzisiejszą noc, w zasadzie na wieczór. Nie, nie mam zamiaru utrzymywać ognia całą noc, nie ma takiej potrzeby. Mam ze sobą ciepły śpiwór, no ale pewnie do tej dwudziestej drugiej sobie posiedzę w namiocie, także myślę, że taka ilość spokojnie do, do tej dwudziestej drugiej na cały wieczór wystarczy.
Zaczął padać deszcz, także muszę, muszę zamknąć namiot. No i muszę się zastanowić, czy nie zmienić pozycji tego pieca. Pierwszy raz biwakuję z tym namiotem, także na pewno jakieś ulepszenia tutaj w tej konfiguracji można wprowadzić.
Dzisiaj poszedłem na łatwiznę i na kolację przygotowałem jedno z gotowych dań dostępnych na rynku. Kasza z sosem z buraków z przyprawami. Jest całkiem smaczne. Zegarek mam powieszony mniej więcej na takiej wysokości, na której ja siedzę. Jakieś pół metra nad ziemią. No i w tej chwili wskazuje dwadzieścia stopni Celsjusza. Na zimowych biwakach lubię sobie wieczorem przygotować już materiał, który ułatwi mi rozpalenie ognia następnego dnia rano. No i tutaj przygotowałem kilka takich pierzastych patyków, trochę wiórek, trochę drobnych patyczków. To pozwoli rozpalić ogień, pewnie nie wychodząc ze śpiwora. Zbliża się dwudziesta druga, ja już jestem w zasadzie przygotowany do snu. Zostało mi zdecydowanie więcej opału niż się spodziewałem. Piec rozpaliłem po godzinie piętnastej, dochodzi dwudziesta druga i zobaczcie, ile mi jeszcze zostało opału. Z tego oryginalnego stosiku, no tak na oko zużyłem może, może dwie trzecie, może trochę ponad połowę. A piec cały czas sobie wesoło huczy.
Dzień dobry kolejnego dnia. Dla mnie jednym z najbardziej nieprzyjemnych elementów zimowych biwaków jest ten moment, kiedy rano trzeba wyjść ze śpiwora. Ja najczęściej robię tak, że na kilkanaście minut przed wyjściem wkładam do śpiwora ubrania, które będę na siebie zakładał. Wtedy one nagrzewają się trochę tym ciepłym powietrzem, które jest w śpiworze. Między włókna dostaje się nagrzane powietrze i wtedy ubranie takiego ubrania jest dużo przyjemniejsze. Nie zakładamy po prostu lodowatej bluzy czy lodowatych spodni. No, natomiast w takim namiocie temat jest zupełnie inny. Przez to, że wieczorem sobie przygotowałem cały materiał na rozpałkę, to dosłownie wystarczyło piętnaście minut i mogłem wstać i już szykować się do mm, śniadania, ubierać się w ciepłym namiocie. Także to na pewno jest niesamowita zaleta takiego biwakowania.
Wczoraj mówiłem o tym, że mam pewne obawy co do syntetycznego materiału i po tej nocy mam raz, dwa, trzy, dwie takie troszkę większe dziurki i trzy takie malutkie dziurki. W nocy bardzo mocno wiało. To była bardzo wietrzna noc. Ten wiatr bardzo mocno kręcił i było kilka takich uderzeń tego wiatru, które tak jakby wtłoczyły ten dym, wtłoczyły te iskry wylatujące z komina prosto w ściany namiotu. I jeszcze jeden znak zapytania to jest ten zamek. Ten zamek nie jest kryty, on jest, to jest tak zwany bryzgoszczelny zamek, więc on w czasie deszczu pewnie nie przemoknie za bardzo, bo jak jest namiot dobrze napięty, to woda będzie po tym zamku spływać. Natomiast gdzie widzę jakiś potencjalny problem, no skoro jest to namiot do używania, do używania z piecem, namiot do zastosowań zimowych, to w momencie, kiedy tutaj spadnie śnieg na ten namiot, a my będziemy w środku palić piecem i ten materiał tu będzie się rozgrzewał, to się będzie topiło, a na noc piec wygasimy, to jak nam taki ładnie namoknięty, pokryty wodą zamek zamarznie, no to rano możemy się obudzić z całkowicie zalodzonym zamkiem, który będzie bardzo, bardzo trudny do rozpięcia. Więc tutaj bym wolał mieć po prostu ten zamek zakryty. Ja na pewno nie wrócę już do, do ciężkiego namiotu. Ten zestaw z piecem jest i tak już wystarczająco ciężki do noszenia, a będę się rozglądał jeszcze za jakimś lżejszym piecem, bo wtedy takie biwakowanie przy takiej pogodzie, gdzie nie mamy najmniejszych szans na to, żeby użyć sanek, no to wtedy takie biwakowanie może mieć sens, kiedy ten zestaw będzie naprawdę mobilny. Z tego zestawu, mimo tych pewnych wątpliwości, które Wam przedstawiłem, jestem bardzo zadowolony. Jeszcze jedna rzecz, o której Wam dzisiaj nie powiedziałem, często ją sygnalizuję w materiałach filmowych, pokazując Wam, jak się rozglądam, przychodząc na miejsce biwaku, wybierając miejsce na nocleg, jak się rozglądam, patrzę do góry, czy nie ma nade mną żadnych suchych gałęzi, nie ma w okolicy żadnych uschniętych drzew, szczególnie, szczególnie przy takich nocach jak właśnie dzisiaj, kiedy było bardzo wietrznie i trzeba na to wyjątkowo zwracać uwagę. Zawsze trzeba zwracać uwagę na to, czy nie rozbijamy się pod jakimś suchym drzewem, pod jakimiś suchymi gałęziami, ale jak jest wietrznie, to musimy to zrobić super dokładnie, żeby po prostu w nocy nic nam nie spadło na głowę.
Mój biwak powoli dobiega końca, ekwipunek mam spakowany, muszę tylko poczekać, aż wszystko w piecu się wypali, aż piec wystygnie. Wtedy pozostanie mi już tylko zwinąć namiot, schować piec. A ja Wam dziękuję kolejny raz za to, że wzięliście udział ze mną w tym biwaku. Teraz następuje ten niezręczny moment, w którym proszę Was zawsze o wsparcie. Pamiętajcie o tym, że ten kanał istnieje tylko dzięki Wam. Także jeśli tylko możecie, jeśli macie taką możliwość, to e, możecie wspierać kanał w serwisie Patronite. Możecie też wspierać kanał po prostu udostępniając te filmy, tak żeby e, jak najwięcej osób mogło te filmy zobaczyć. A jeśli, jeśli przypadkiem będziecie mieli dziurkę w namiocie albo w tarpie, to w sklepie bushcraftowy kropka p l kupicie specjalne łatki, które pozwolą takie uszkodzenie naprawić. Jeszcze raz dziękuję za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.